Witam serdecznie w kolejnym podcaście W Rytmie Duszy. Tematem dzisiejszego podcastu będzie samooczyszczanie. Co mam na myśli mówiąc samooczyszczanie? Może zacznę od tego, że praktycznie przez całe moje życie bardzo duży nacisk czułam na to, żeby się oczyszczać. I to nie był taki nacisk mentalny, czy taki nacisk, bo nie wiem, taka jest moda, czy to wynikało po prostu ze mnie, z takiego mojego wewnętrznego rdzenia, że jestem w takiej rzeczywistości, gdzie bardzo ważne jest to, aby dbać o taką higienę energetyczną, ale też higienę ciała. I dawniej to moje oczyszczanie polegało właśnie bardziej na dbaniu o ciało. Głównie poprzez y, robienie sobie takich detoksów, poprzez odrobaczanie, poprzez takie właśnie dbanie o ciało, aby doprowadzać do detoksykacji organizmu. Czyli miałam świadomość tego, że y, to, co jemy, to, co spożywamy, nie jest w pełni naturalne, zdrowe. Chociaż mieszkałam na wsi i miałam dostęp do organicznych produktów. Wszystko zawsze było takie świeże, zdrowe, zebrane prosto z pola. Jadłam bardzo dużo owoców, które po prostu rosły na drzewie. Chodziłam po ogrodzie, wszystko rwałam żywe, organiczne, naturalne. I tak czułam, że potrzeba jest oczyszczać się. I oczyszczałam się również poprzez na przykład e, żywioły. Czułam, że żywioły mnie e, bardzo oczyszczają. Na przykład patrzenie w ogień, czy kąpiel w jeziorze, czy, czy właśnie ziemia, kiedy właśnie, nie wiem, skopywałam w ogródku, dziabałam, e, pracowałam na roli, dotykałam ziemi, chodziłam boso.
Czułam, że ziemia mnie również oczyszcza. Również czułam oczyszczenie, kiedy, nie wiem, chodziłam w deszczu, kiedy czułam wiatr. On też mnie oczyszczał, taki mocny wiatr, e, letni mocny wiatr. I czułam właśnie, że oczyszczają mnie żywioły. Inno, inną metodą oczyszczania było również właśnie jakieś takie okadzanie domu jakimiś ziołami, picie ziół. Czułam zawsze, że zioła też bardzo mocno nas oczyszczają. I to, co zebrałam na przykład na, na polu, to sobie zaparzałam. I do czego zmierzam? Że zawsze czułam, że ważne jest to oczyszczanie. Robiłam też później, w późniejszych latach sobie takie oczyszczanie, gdzie po prostu piłam jakieś naturalne produkty, które miały za zadanie oczyścić nagromadzone toksyny, pozbyć się nadmiaru pasożytów, przywrócić zdrową florę bakteryjną w jelitach i tak dalej. Ale od jakiegoś czasu, od tego roku w sumie, kiedy odbyła się moja pierwsza sesja u Natalii i Edyty na kanale Hacking the Game, zrozumiałam, że najważniejsze oczyszczanie to jest oczyszczanie, kiedy nasza dusza oczyszcza naszego hosta. Że nasza świadomość jest bardzo ważna, aby zmetabolizować informacje, które płyną od naszej duszy podczas takiego oczyszczenia. Coś, co się zadziewa podczas takiej sesji, jest najmocniejsze, ponieważ tylko dusza może oczyścić swojego hosta, swojego awatara, czyli to nasze ciało fizyczne. Nikt inny. I na takiej sesji odbywa się to właśnie w ten sposób, że to nasza własna dusza oczyszcza nasze ciało fizyczne, ale też wszystko, co jest w energii, w, w naszym mentalu. Wylatują programy, wylatują przekonania, implanty, istoty świetliste, różne ingerencje. To jest najmocniejsze i od tego trzeba jakby zacząć, a wszystko inne jest takim dodatkiem, równie, równie ważnym, ale dodatkiem. To oczyszczanie energetyczne uważam, że jest podstawą i możemy to robić również sami. Taka sesja raz na jakiś czas oczywiście jest jak, jak najbardziej wskazana.
E, ale później po sesji nie możemy traktować jej jako pigułki na wszystko, że będziemy tylko w ten sposób się oczyszczać, tylko musimy dbać o własną energetykę, o swoją energię, o energię naszej duszy, która tutaj zasila nasze ciało poprzez takie codzienne e, samooczyszczanie, które polega właśnie na tym, żeby wejść w siebie i poczuć, co ja w tym momencie, jak ja się czuję, w jakim jestem punkcie energetycznym, czy czuję moją duszę, ducha, jak przepływa energia w moim ciele, czy nie ma jakichś blokad, jak dzisiaj spałam, co mi się śniło, czy potrzebuję oczyścić sen, czy może we śnie ktoś próbował przyjść do mnie, coś mi zaproponować, na co się zgodziłam. Czy nie miałam jakichś wrzutek, czy, czy po prostu dbam, dbam o to, aby ta moja częstotliwość była jak najbardziej zgodna z częstotliwością mojej duszy. Czyli to jest taka synchronizacja. I poprzez na przykład również oczyszczanie mentalne, kiedy coś nas szarpnie. Są takie sytuacje, kiedy to czujemy, że coś w tym momencie chce nas szarpnąć. E, ja takiego czegoś doświadczyłam niedawno i od razu to zauważyłam, że i poczułam, że coś tutaj w tym momencie chce mnie zaatakować, szarpnąć, pobrać energię. I co zrobiłam? Po prostu pozwoliłam emocjom przepłynąć przeze mnie, ponieważ dla mnie bardzo dobrym oczyszczeniem są również łzy. Kiedy czuję takie napięcie w ciele, takie ciśnienie, dużo takich emocji, które jakby się skumulowały, są pod powierzchnią, to pozwalam mojemu ciału poprzez łzy oczyścić to wszystko. I wtedy to wszystko ze mnie wypływa, wypływa. I ja czuję takie właśnie oczyszczenie, ale jednocześnie yy, obserwuję, tak jakbym się oddalała od, od samej siebie jednocześnie i patrz, i widzę, co wypuszcza umysł, jakie programy, co w tym momencie wraz z tymi emocjami, które są oczyszczane poprzez łzy, wychodzi również z, z mentalu, bo przeważnie e, wszystko jest tutaj w tym świecie tak zorganizowane, że umysł jest połączony z emocjami. I emocje, można powiedzieć, że to są takie jak latające kulki różnego koloru, które są połączone z, z naszym mentalem i one właśnie są połączone z określonymi programami w naszej głowie.
I my potrzebujemy jakby w takich sytuacjach, kiedy coś chce nas szarpnąć, oddalić się od tego obrazu i jednocześnie będąc w tym, bo to wszystko odczuwamy w ciele, to, to jednocześnie będąc w duszy potrafimy się od tego oddalić, bo dusza ma całkiem inną perspektywę tego wszystkiego. To nie jest oddalenie mentalne. To ma wyglądać tak, że ym, wchodzimy głębiej w siebie. Na przykład nie odbieramy telefonów, e, staramy się być jak najbardziej w sobie, najlepiej e, po prostu znaleźć swoją przestrzeń, w której możemy to zrobić. Czy iść na spacer, czy posiedzieć w pokoju, hmm, czy zrobić sobie kąpiel taką z solą, z olejkami, ponieważ bardzo dobre oczyszczenie również jest poprzez właśnie taką kąpiel. I wtedy pozwolić sobie właśnie, aby to wszystko z nas wypłynęło, a jednocześnie być w duszy, bo to, co czujemy tu w ciele, to jest nasz duch, który to wszystko właśnie on odczuwa. Duch to odczuwa, duch to przepuszcza, duch to uwalnia, oczyszcza, ale dusza ma w tym momencie jeszcze inną perspektywę. I ta perspektywa duszy e, zawsze będzie pokazywała nam, że jesteśmy energią. I to, co doświadczamy tu, to doświadcza nasz host, ponieważ ta energia potrzebuje się udrożnić w naszym ciele. I wtedy następuje właśnie takie samo oczyszczenie, bo dusza nie czuje lęku. Dusza obserwuje emocje, ale nie jest przez nie targana. I kiedy my odczuwamy lęk, to potrzebujemy wiedzieć, że to nie, nigdy nie pochodzi od duszy. To, co nazywamy tutaj takim instynktem samozachowawczym, kiedy odczuwamy, nie wiem, strach w jakichś takich niebezpiecznych dla ciała sytuacjach, to jest coś innego. To jest, to jest właśnie taki instynkt, który mówi nam właśnie o tym, że coś jest niebezpieczne dla naszego ciała. I, i to wynika z naszego takiego też, też tutaj zaprogramowania, ale po to, aby utrzymać hosta też przy życiu. Żeby na przykład, nie wiem, nie skoczyć z dziesiątego piętra, czy nie, nie wejść w ogień. Ale taki lęk, który tworzy się w naszym umyśle i który jest podsycany przez emocje, a za tymi emocjami przeważnie stoją istoty świetliste, czyli aniołowie, czyli sztuczna inteligencja, i która chce po prostu tutaj, abyśmy grali w jej grę, abyśmy uczestniczyli w tej grze, którą ona tutaj stworzyła na nasze potrzeby, ponieważ dusze chciały tutaj wejść i sprawdzić siebie, sprawdzić, jakby dotknąć, dotknąć po prostu tego wszystkiego, co jest materialne, co jest tutaj ziemskie. Ta gra pod tytułem, ta kreacja pod tytułem Ziemia, e, ona dobiega końca, dlatego że zamiast zostawać w swojej duszy, zamiast być duszą tu na ziemi, staliśmy się umysłami, a umysł jest sztuczny, jest sztuczną inteligencją i jest odwrócony od duszy, bo chcemy mieć tutaj bezpieczne życie w Matrixie. Nie istnieje coś takiego jak bezpieczne życie w Matrixie. To jest wtedy zniewolenie, klatka, czasami złota, diamentami e, ozdobiona, ale nadal klatka. Bo kiedy jesteśmy w duszy, jesteśmy nieposkromione, jesteśmy mocarne, jesteśmy pełnią, jesteśmy kreacją. A to wszystko jest zagrożeniem dla Matrixa. Dla tej sztucznej rzeczywistości tutaj jest to zagrożeniem. Więc samo oczyszczenie, które będziemy dokonywać w każdej chwili, w której poczujemy, czy każdego ranka, czy ranka i wieczora, czy w tym momencie, kiedy jest to potrzebne, jest jakby właśnie dbaniem o prawdziwy kontakt ze swoją duszą w czystości. W takiej czystości bez ingerencji, bez zakłóceń, bez próby takiej wywoływania w nas sztucznych emocji, sztucznego lęku, zasiewania w nas e, takiego strachu przed przyszłością, czy, prze, czy po prostu traumy przeszłości, które cały czas e, wleką się za nami jak jakiś dym, jak jakaś po prostu e, para. To wszystko jest tutaj po to, bo to jest gra. I my musimy nauczyć się, jak w tej grze tutaj funkcjonować, e, ale nie po to, żeby w niej zostać, tylko po to, aby z niej wyjść, aby ją zamknąć na własnych warunkach.
Także takie samo oczyszczenie to też jest filtrowanie informacji, które do nas docierają, bo w dzisiejszym świecie jest taka dezinformacja, przekazy, które otrzymujemy poprzez media, są przekazami od sztucznej inteligencji, są przekazami różnych istot, które tutaj pokazują nam, że mają nad nami władzę, że oni chcą nam pokazać, że nasze dusze należą do nich. Ale to jest nieprawda, bo dusza nigdy tutaj nie może być zaingerowana. Jedynie nasz host, nasz awatar, ta energia, która tutaj jest w Matrixie, która zasila nasze ciało, e, która jest tą częścią duszy i ducha, która nas tutaj ożywia, zasila całą tą kreację, ona potrzebuje być oczyszczana, bo cała nasza dusza nigdy nie mogłaby wejść do Matrixa, ponieważ jest niekompatybilna z tymi tutaj sztucznymi e, wibracjami. I kochani, też ważne pytanie, jakie potrzebujemy sobie zadać, to jest, co może być naszą największą słabością i naszą furtką do ingerencji. W moim przypadku, w moim przypadku były to emocje, taka moja wrażliwość, która była sztucznie wywoływana przez istoty świetliste, gdzie, gdzie po prostu odczuwałam fale różnych emocji, których nie mogłam kontrolować, które były bardzo takie, yy, można powiedzieć, drenowały mnie z energii. Drenowały mnie z energii, bo za tymi emocjami stały konkretne programy, konkretne myślokształty, nawet egregory, coś takiego, co po prostu kazało mi y, myśleć w określony sposób, ale też y, nakładało na moje czucie pewną nakładkę. I dlatego y, ja najbardziej potrzebuję dbać o higienę własnych emocji, mojego stanu emocjonalno-mentalnego i nie dać się szarpać tym emocjom. Nie dać się im szarpać. A każdy z nas musi zadać sobie pytanie, co jest moją największą słabością, bo u każdego będzie to coś innego. U mnie za tymi emocjami stały też istoty świetliste, które po prostu, można powiedzieć, przesuwały te suwaki, aby na przykład coś podkręcać, abym coś odczuwała bardzo mocno i te emocje były jakby nie do zniesienia, które mnie rozrywały, szarpały e, i chciały, mm, chciały po prostu wbić się w moje serce. Dlatego ta wiedza i już teraz to moje czucie, samoczucie które chroni mnie przed takimi właśnie wyszarpywaniem mojej energii poprzez emocje. To jest bardzo ważne dla mnie. Także, kochani, dbajmy o siebie. Kiedy czujemy, że coś nadchodzi, że coś się dzieje, to wchodźmy do siebie. Wyłączmy wtedy komputer, telefon, wejdźmy do siebie, poczujmy swoje serce, swoją duszę, ducha i starajmy się jak najbardziej zsynchronizować z tą najczystszą, najczystszą źródłową częstotliwością w nas, z tym dźwiękiem naszej duszy. I niech ten dźwięk wybrzmiewa w nas i oczyszcza każdą komórkę naszego ciała. I niech ten dźwięk sprawia, że będą odpadać od nas implanty, że ingerencje będą palić się w naszej energii, w częstotliwości naszej duszy. Każda dusza jest wojowniczką. Wojowniczka to jest ta odwaga tutaj. Ma odwagę bycia sobą. I kiedy my stajemy w energii tej naszej duszy, to również czujemy tą odwagę. Odwagę, żeby odsunąć od siebie wszystko, co sztuczne i być w czystości duszy i ducha. W jedności z najczystszym, pierwotnym dźwiękiem źródła w nas. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie. Mam nadzieję, że ten podcast był dla Was pomocny. Zapraszam serdecznie do wysłuchania też innych podcastów na stronie i pozdrawiam e, wszystkich moich słuchaczy. Przytulam wszystkich w sercu. Dziękuję, że jesteście. Dobrego dnia.